Cześć, ja nazywam się Paweł Szczabel, a ty słuchasz podcastu Niepoprawny Religijnie. I już na wstępie zapraszam cię do tego, żeby subskrybować ten kanał, ten podcast, gdziekolwiek go teraz słuchasz, żebyś był, żebyś była na bieżąco z wszystkimi odcinkami. Mój dzisiejszy gość jest, jak zwykle, bardzo bliską mi osobą i wyjątkową osobą. Radka poznałem kilka lat temu u Franciszkanów. Oboje chcieliśmy zostać zakonnikami, więc trafiliśmy do postulatu w malutkiej miejscowości Kobylin w Wielkopolsce. Mieszkaliśmy tam razem przez kilka miesięcy. Radek odszedł przede mną, wrócił do świata, ja kilka miesięcy później, ale to, co mnie w nim urzekło, to przede wszystkim jego głód, autentyczny głód Pana Boga i jego świadectwo. W tym podcaście Radek będzie opowiadał o swojej modlitwie Pismem Świętym, ale mam nadzieję, że kolejna seria odcinków podcastowych będzie dotyczyła właśnie świadectw i wtedy uda mi się namówić Radka na to, żeby podzielił się swoim świadectwem, bo nigdy wcześniej od nikogo nie słyszałem takiego świadectwa. Jest ono dla mnie niezwykle poruszające i historia życia Radka sprawia, że jest on naprawdę niezwykłym człowiekiem i bardzo się cieszę, że zgodził się porozmawiać ze mną i podzielić się z nami świadectwem, słowem. Zapraszam bardzo serdecznie do przesłuchania kolejnej rozmowy, wywiadu o tym, jak modlić się Słowem Bożym. Dzisiejszy gość nazywa się Radosław Sznajder. Cześć Radku.
Cześć Pawle. <laughs>
Dobrze Cię słychać i widzieć. Powiedz proszę kilka słów o sobie. Kim jesteś? Co robisz na co dzień?
Więc tak, jestem mężem jednej żony. Za chwilę będę ojcem. Mam 25 lat, w niedzielę urodziny, akurat się tak złożyło.
O, super.
Więcej o sobie. Pracuję jako logistyk w firmie handlowej, a na co dzień staram się głosić Pana Jezusa wszędzie, gdzie się da, szczególnie w internecie, na płaszczyźnie internetu wirtualnej jakiejś rzeczywistości. Co więcej, chodzę do wspólnoty, wspólnota Beta w Katowicach-Piotrowicach. Jestem tam liderem pomocniczym do spraw ewangelizacji. Staram się głosić, jeździć, posługiwać, szczególnie bierzmowańcom, głosić słowo.
A na co dzień żyję po prostu. <laughs>
No pięknie, super. A propos słowa, od razu płynnie przejdziemy do pierwszego pytania. Powiedz proszę, jakie ostatnio słowo czy fragment Pisma Świętego jakoś szczególnie Ciebie poruszył? Taki fragment, który możesz i chcesz się podzielić.
Więc ostatnio mamy spotkania swojej wspólnoty w czwartki. Ostatnio prowadziłem właśnie modlitwę wspólnotową w kaplicy i prosiłem Ducha Świętego podczas piosenki, jak śpiewaliśmy, żeby mi dał właśnie jakiś cytat, żeby się modlić właśnie Słowem Bożym. Nawet sobie przygotowałem. To było z Ewangelii Jana, rozdział 16, 23 werset. W owym dniu o nic nie będziecie mnie już pytać. Uroczyście zapewniam was, o cokolwiek poprosicie Ojca w imię moje, da wam. Dotychczas nie prosiliście o nic w imię moje. Proście więc, a otrzymacie, aby wasza radość była pełna. Co się składa też, bardzo ciekawe, bo mamy teraz konferencję też u nas na wspólnocie Credo i lecimy po prostu z tematem wierzę w Boga po kolei. Kolega właśnie, który też jest od muzyki, jakby liderem muzycznym, głosił konferencję, więc to tak przyszło też jakby bardzo fajnie Duch Święty to poprowadził, bo jest zdanie: w owym dniu o nic nie będziecie mnie już pytać, bo wszystko zostało już wytłumaczone na konferencji. To się tak złożyło niesamowicie. Bardzo mnie to poruszyło, żeby prosić w imię Jezusa wszystko, w Jego imię. I wtedy nasza radość będzie pełna po prostu.
Super. No, dzięki za te świadectwo. Ja też się krótko podzielę. To była akurat wczorajsza Ewangelia. Dziś jest wtorek, 14 stycznia, kiedy rozmawiamy. Powołanie Szymona i Andrzeja. I taka bardzo prosta myśl mi przyszła, że te pytanie, znaczy tą zapowiedź, czy tą obietnicę, którą Jezus dał Szymonowi i Andrzejowi, to jest bardzo dobry sposób na to, żeby rozeznać swoje miejsce i swoje powołanie, to co Bóg chce, żebyś robił. Bo On do nich mówi, Jezus do nich mówi, chodźcie za mną, a sprawię, że staniecie się rybakami ludzi. I On nie nawiązał do jakiejś tam nie wiadomo jakiej rzeczywistości czy sytuacji z ich życia, tylko do bardzo konkretnej, która w bardzo taki wyraźny sposób w który bardzo konkretny sposób mogli zrozumieć po prostu, nie? I pomyślałem sobie, że a co gdyby Jezus dzisiaj przyszedł do mnie, to co by mi powiedział, nie? Co ja robię dzisiaj, jaka jest moja praca, więc pomyślałem sobie, no pracuję w magazynie, zbieram produkty od klientów i gdyby Jezus przyszedł dzisiaj na przykład do mojego magazynu, no to mógłby powiedzieć, pójdź za mną, a sprawię, że będziesz zbierał ludzi na przykład, nie? <laughs> Albo pakował ludzi, nie? <laughs> Ale to oczywiście fajnie mi się ułożyło akurat w całość i to ma sens, chociażby ze względu na pomoc ludziom bezdomnym czy inne sytuacje. Akurat ja wiem, że to jest moje powołanie, żeby zbierać tych takich najbardziej poranionych i postrzępionych i odrzuconych ludzi. Więc w mojej sytuacji akurat to się sprawdziło. Nie wiem, czy w każdej sytuacji, w każdym zawodzie tak <laughs> to by pasowało, ale u mnie tak i to było dla mnie takie bardzo poruszające, osobiste spotkanie z Panem. Radku, chcę się ciebie teraz zapytać o to, jak wygląda twoja codzienna modlitwa Pismem Świętym. Gdybyś mógł tak praktycznie prosto powiedzieć, jak to u ciebie jest.
Pewnie. Praktycznie to wygląda tak, że zakupiliśmy sobie z żoną superprodukcję Pisma Świętego. Staramy się tego słuchać też razem, ale często oddzielnie, bo moja żona jest teraz w ciąży, za chwilę wchodzimy w termin, więc ja chodzę do pracy, ona jest w domu, ciężko potem połapać. Praktycznie to wygląda tak, że codziennie rano jadąc do pracy zakładam słuchawki i słucham. Nie tyle co czytam, co słucham Pisma Świętego. Potem staram się w drodze do pracy złapać chociaż jedną myśl. Praktycznie jest coś powiedziane, jest jakieś zdanie i próbuję to zdanie jakby do danej sytuacji w życiu odnieść. Czyli powiedzmy, tak jak z tym zbieraniem, to tak jak z tym powołaniem, to próbuję pomyśleć po prostu, w jaki sposób On mnie chce powołać. Czy to mają być drobne rzeczy, czy to mają być wielkie rzeczy, od czego On chce zacząć, jak to wygląda, jak On mnie powołał, jak ja działam teraz w ogóle. Próbuję sobie wejść w daną sytuację, powiedzmy Andrzeja, który łowił ryby i był w łódce. I tak samo, jak mówiłeś wcześniej, po prostu rozkminiam nad tym, staram się myśleć. Potem wchodzę do pracy, więc jest ciężej, pracuję i tak dalej. Wychodząc z pracy znowu wchodzę w jakiś temat, czy czytam sobie psalm, bo w superprodukcji jest tylko powiedzmy pierwsze albo drugie czytanie, zależy czy jest niedziela i do tego Ewangelia. Staram się potem jakiś psalm przeczytać.
No i w zależności, czasami jeździmy z Faustyną na adorację albo wspólnie jak się modlimy codziennie, to też staramy się otworzyć Pismo Święte na ile po prostu pamiętamy, bo to wchodzi oczywiście czynnik ludzki, że czasami jesteśmy zmęczeni, po prostu nam się nie chce i to jest całkowicie zrozumiała sytuacja. Ale codziennie rano tak, żeby wejść z Pismem Świętym, to jest taki główny, to jest już taka w cudzysłowie oczywiście mantra, nie? Że ja jadę rano pociągiem z mojej dzielnicy z Ligoty do centrum Katowic mam 7 minut, to trwa około 4, więc zanim wejdę, włożę sobie słuchawki, to minie półtora. Ewangelia z czytaniem to są 4 minuty, potem wysiadam, idę do sklepu, kupuję sobie śniadanie i cały czas myślę nad tym, jak wchodzę do pracy, to zapominam, wychodzę z pracy, to znowu próbuję nad tym myśleć, bo w pracy nie staram się skupiać na tym, co mam jakby do pracy, nie? Bo jest napisane, żeby w dobrych rzeczach być wiernym też, więc próbuję nie odchodzić myślami gdzieś na prawo i lewo, skupić się na tym, co jest ważne. Nie zawsze wychodzi oczywiście, ale staram się. I potem wracam na co dzień albo spotykam się z ludźmi, idę na wspólnoty i rozmawiam, modlimy się na wspólnym uwielbieniu w kaplicy. Ale tak codzienna modlitwa to rano słucham sobie codziennie Ewangelii.
Czyli praktykujesz taką medytację w drodze, można powiedzieć.
Tak. Nie używam innych aplikacji w telefonie, ani jakiś tam ewentualnie jeszcze czytam sobie, jak sobie słucham, to czytam razem z lektorem, żeby też wzrokowo złapać i po prostu pamiętać jakiś wers w głowie. Ale tak, no to potem staram się powiedzieć na Facebooku, nagrać jakąś relację, co mnie poruszyło, żeby też się z tym podzielić. No to zależy po prostu od dnia, jaki jest dzień, ale rano codziennie praktykuję.
Pamiętasz może taką sytuację, że właśnie idąc do pracy i rozmyślając nad tym słowem, później przytrafiło się w ciągu dnia to, co ci Pan Bóg zapowiedział, to, co ci powiedział i później właśnie się zorientowałeś albo w trakcie, że dzisiaj właśnie o tym myślałeś, że to dzisiaj Pan Bóg do ciebie mówił i to się wydarzyło. Kojarzysz może, pamiętasz taką sytuację?
Sytuacji nie pamiętam, ale często mnie porusza dane słowo. I pamiętam, jak w pracy zacząłem o tym opowiadać ludziom ofen, po prostu, że to i to mnie poruszyło, że w ogóle ludzie zgłupieli, że o co ci chodzi w ogóle i co ty do nas mówisz. Ale tak mnie strasznie, już nie pamiętam, co to było. Pamiętam, że nawet łezka mi poleciała w tramwaju, jak jechałem, bo tak mnie poruszyło strasznie. Cały dzień nad tym myślałem. Już nie pamiętam, co to było, bo to było, nie wiem, z 3-4 miesiące temu. Jak codziennie się słucha, to nie pamięta się tych wersów. Ale do danej sytuacji To nie, no nie powiem ci teraz dokładnie.
Okej, ale tu mnie zaintrygowałeś, bo powiedziałeś, że opowiadasz kolegom z pracy, że poruszyło cię Słowo Boże. Jak ty do nich zagajasz? Jak zaczynasz taką rozmowę?
Wiesz co? Zależy od sytuacji, ale często to jest wrzucone na relacji na Facebooku i oni potem się pytają, że znowu o jakiejś twarzy śpiewałeś czy coś, a to jest właśnie z zespołu PAW, ukaż mi swą twarz i coś tam. Potem im mówię, że to jest właśnie taki zespół religijny i śpiewają, żeby Pan Jezus ukazał twarz, bo w piśmie jest napisane, że jesteśmy stworzeni na Jego obraz. I próbuję im to jakoś wytłumaczyć, jakoś wpleść też Pismo Święte w takie właśnie niuanse po prostu.
Mhm, super, czyli to, co robisz w internetach, jest jakimś takim punktem zaczepienia dla ludzi i dzięki temu możesz głosić, nie narzucając się, tylko odpowiadając na ich zainteresowanie.
Tak, ostatnio też lider do mnie dzwonił z wspólnoty i jeden kolega w pracy wypalił, co znowu szkolenie religijne wieczorem.
Ekstra.
Ja mówię, no tak, znowu szkolenie religijne.
Fajnie, fajne są takie sytuacje, super. Radku, trzecie pytanie z tych głównych pytań. Proszę cię teraz o radę, czy kilka rad dla kogoś, kto chciałby regularnie czytać, słuchać Pisma Świętego, ale z różnych powodów ma z tym problem. Czy potrafiłbyś coś takiego teraz nam tutaj powiedzieć, co moglibyśmy wziąć i spróbować wprowadzić w naszą codzienność?
Moim zdaniem, tak jak ja właśnie to zrobiłem, to jest ściągnięcie sobie, no bo żyjemy w dobie telefonów, smartfonów, iPhone'ów i innych rzeczy, tabletów.
Mhm.
Ściągnąć sobie tą aplikację. Codziennie Ewangelia jest za darmo. Żeby wykupić całe Pismo Święte, to trzeba je wykupić za jakąś tam kwotę, nie pamiętam ile to tam kosztuje.
To jest aplikacja Biblia Audio, tak?
Biblia tak, Biblia Audio, superprodukcja, dokładnie.
Mhm.
Ja z niej korzystam, tak jak mówię, codziennie. To trwa od 3 do 4 minut góra, więc nawet w samochodzie do jacka sobie włączyć, czy no cokolwiek takiego, słuchawki w autobusie, wyłączyć sobie muzykę swoją i włączyć na te 3-4 minuty, nawet nie tyle co się wsłuchiwać, co żeby Słowo Boże po prostu było cały czas na uszach przez te 3-4 minuty.
Mhm.
A jeśli to już sprawia trudność, to ściągnąć sobie czytane Pismo Święte
Mhm.
Bo wiem, że ciężko jest nam, ludziom, właśnie w dobie internetu, siąść nad książką. Ja wiem, bo ja też tego doświadczam, że częściej używam telefonu, choć teraz staram się wszędzie jeździć z pismem pod pachą, że tak powiem. Ale w dobie internetu ściągnąć sobie aplikację i przeczytać czytanie z dnia, jedząc obiad, bądź jakakolwiek sytuacja, gdzie jest tak zwany międzyczas, można wziąć telefon zamiast scrollować Face'a czy Instagrama, przeczytać. I to wydaje mi się, że jakby każde słowo daje owoc, każde słowo przeczytane też. Kwestia tego, że my nawet tego nie musimy zrozumieć, ani nawet zapamiętać de facto, a Słowo Boże zrobi robotę taką, jaką ma zrobić. Więc oczywiście ja nie mówię, że teraz czytajmy byle jak i w ogóle bez zrozumienia, ale nawet jeśli się nie skupimy i to będzie takie po prostu będzie, to wydaje mi się, że po pewnym czasie Duch Święty zacznie po prostu coraz głębiej nas, będziemy czuli głód tego. Ja tego tak doświadczyłem. Ja to na swoim doświadczeniu mówię, że czytałem co jakiś czas, potem czytałem codziennie. Na rekolekcjach ignacjańskich to nie było nic innego do roboty, więc się czytało <laughs> Pismo Święte. I w sumie od tamtego czasu tak naprawdę zacząłem praktykować. To było z 2,5 roku temu, może 2 lata temu około. Tak, od tamtego czasu tak dość często.
No super. Bardzo fajne wskazówki, bardzo praktyczne i proste, ekstra. Dziękuję bardzo za te wskazówki i za tę rozmowę, za twoje świadectwo, za to, co robisz. I niech Pan cię błogosławi i rozszerza twoje granice, również te internetowe. I Radku, wszystkiego dobrego. Do usłyszenia następnym razem.
Dzięki serdeczne. Z Bogiem.
Pa. Myślę, że ten odcinek podcastu można szczególnie dedykować tym z Was, którzy są naprawdę szczególnie zabiegani. Taki model, system modlitwy jak w przypadku Radka, myślę, że może naprawdę bardzo dobrze się sprawdzić. A jeśli masz w swojej głowie teraz kogoś na myśli, z kim chciałabyś, czy chciałbyś, żebym nagrał wywiad, taką rozmowę, jeśli interesuje Cię życie modlitewne, życie Pismem Świętym jakiejś konkretnej osoby, to proszę Cię w komentarzu pod tym podcastem napisz, o jaką osobę chodzi i kogo chętnie byś posłuchał, kogo chętnie byś posłuchała, a ja postaram się nagrać taki odcinek właśnie z tą osobą. To tyle, dziękuję za dzisiaj. Do usłyszenia. Z Bogiem, pa.